Czemu telefonu nie odbierasz? Nowy update w Brookhaven wydali musimy to przetestować. A. Co ty gadasz mordo? No dobra, to już bijam. A wiesz, że w tym updatecie gram swój koncert? Oh Gramy od rana do rana, więc zagraj to razem z nami Świecie, tutaj zrobisz wszystko, czego pragniesz Zaga, tak, jeśli chcesz, z nami na innej planecie Zrób mieszkanie stajnie, na Brookhaven jest najfajnie A jeśli będzie dzień, gdzie będzie smucił się Powiedz nam o tym, a my pocieszymy Stary, zobaczy dotafinkę starę a to dopiero pokszanta i się stawicie 15000 w górę.